T V Podkarpacie kropka P L.
Na minionej sesji Rady Miasta w Sanoku w punkcie wolne wnioski i zapytania ze strony radnego Andrzeja Chrobaka padło pytanie dotyczące sytuacji pracowników Autosanu, którzy nie otrzymują na czas wynagrodzenia, a także którym według radnego zarząd fabryki autobusów zamierza ograniczyć pobory do pięćdziesięciu procent. Zapytanie to nie pozostało bez odpowiedzi ze strony burmistrza.
Ja mam takie sugestię, taką prośbę do Pana o zainteresowanie się sytuacją w fabryce autobusów Autosan. Ja wiem, że jakby działania samorządu są w tym zakresie bardzo ograniczone, zarówno burmistrza, jak i też rady, ale tym niemniej to, co tam się dzieje, to musi wzbudzić nasze zainteresowanie. A z tej prostej racji, że ludzie, którzy tam pracują, mają bardzo nieregularnie płacone pobory. Pojawiła się informacja o zmniejszeniu poborów o pięćdziesiąt procent, więc to wydaje mi się, że to jest temat, którym Rada i burmistrz się powinni zainteresować.
Panie Radny, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Autosan dla nas jest bardzo istotny. Autosan dla miasta jest nie tylko tym, który daje jeszcze kilkuset osobom w dalszym ciągu zatrudnienie, czy płaca jest płatna regularnie, czy mniej regularnie, czy będzie obniżana, na to nie mamy wpływu. Natomiast na co mamy wpływ? Przypomnę, że dla zakładu, który dla tego miasta zrobił tak wiele, dla zakładu, który był miastotwórczy, dla zakładu, który w roku ubiegłym obchodził stuosiemdziesięciolecie, my mamy swój moralny obowiązek i obowiązek gospodarza miasta i obowiązek instytucjonalny zrobić wszystko, aby zakład w okresie transformacji w jakiś sposób wspomóc. Szkoda, że pan radny Andrzej Chrobak nie pamięta mojego sprawozdania i niejednego, które tutaj na sesji przytaczałem i jakie kroki podejmowałem, panie przewodniczący, jest to do wglądu w protokołach sesji. Jakie kroki przez te wszystkie lata dla Autosanu robiliśmy łącznie z uchwałami intencyjnymi, uchwałami yy, polecającymi, uchwałami dającymi możliwość kredytowania dla zakładu i to już kilka dobrych lat temu. Natomiast na dzień dzisiejszy, dla pana wiadomości i dla państwa, my cały czas mamy kontakt z zarządem firmy. My mamy cały czas informację na bieżącą o tym, jakie trudności zakład przechodzi, łącznie z przedwczorajszą bardzo trudną sytuacją energetyczną zakładu, kiedy padły dwa duże przewody od trafo i zakład stanął bez prądu. I dzisiaj o godzinie dopiero około czternastej prąd się miał pojawić w zakładzie.
Ale to jest akurat najmniejszy problem. Problemem jest to, o czym Państwu zgłaszałem, a mianowicie wielka konkurencja i wszystko to, co Autosan, od czego Autosan ponosi koszty, mianowicie w zdobywaniu rynku autobusów miejskich, gdzie po paru latach nieprodukowania autobusów miejskich z powrotem zaczęto wdrażać kilka modeli autobusów, kiedy zakład produkujący autobusy miejskie w Jelczu został zlikwidowany, kiedy padł, Autosan przejął produkcję autobusów własnych, przez siebie zaprojektowanych, przez siebie skonstruowanych i tak dalej. Proszę Państwa, przypomnę, że w poprzedniej kadencji, a początkiem tej kadencji w efekcie uzyskaliśmy z projektu unijnego regionalnego programu operacyjnego zakup siedmiu autobusów, właśnie autobusów miejskich. Wreszcie przypomnę Państwu, że taka firma jak Autosan ma zaległości w stosunku do miasta. I nie mam sobie nic do zarzucenia, ja jako gospodarz miasta, mający akurat możliwość prawną nieegzekwowania w sposób drastyczny należności płynących ze strony Autosanu w stosunku do firmy.
Blisko milion.
Oczywiście, drodzy Państwo, muszę też dbać o swoje bezpieczeństwo jako tego, który może być w którymś momencie i nawet przy tu siedzących wskazany jako osoba, która, czy pana Biegę, który pokazuje sam na siebie, jako osobę, jako osobę szefa komisji rewizyjnej, jako osoby, które mogą mi zarzucić to, że nie egzekwując podatku od firmy Autosan, działam na szkodę gminy, na szkodę finansów naszego miasta i tak dalej.
Działa na szkodę.
Proszę Państwa, zwracam się do Państwa o Państwa odpowiedzialność i patrzenie w tym momencie w ten sposób, jak ja to robię i skarbnik, bo w którymś momencie też przekonałem pana skarbnika do tego, że ten sposób myślenia jest kierunkiem dającym pewną szansę. Najmniejszą, najmniejszym problemem jest wdrożenie windykacji, bo takich firm windykujących w skali kraju jest mnóstwo, które biorą notabene za to pieniądze. Najmniejszym problemem jest uruchomienie windykacji bezpośredniej przez nas. Ale czym, czym to skutkuje? Czym to skutkować mogło do tej pory dla Autosanu? Rzecz jest prosta do odpowiedzi. Wstrzymanie jakiegokolwiek kredytowania produkcji bieżącej, dlatego że absolutnie zaraz pojawia się kredyt, pojawia się komornik, wstrzymana i dzięki naszym również ruchom blokada konta, a z czym to się wiąże, to by nawet nie było płacone to, co dzisiaj jest płacone pracownikom nieregularnie, wiemy o tym, w połowie pensji, za grudzień dopiero zapłacono. Ale chcę Państwu powiedzieć, na czym polegają nasze rozmowy z Autosanem dzisiaj, z panem prezesem Franciszkiem, dyrektorem generalnym Franciszkiem Gajkiem. Proszę Państwa, ten zakład dalej ma szansę. Ten zakład dalej ma szansę funkcjonować na rynku w liczbie ograniczonej pracowników, która jest teraz, około kilkuset, tam było pięćset dwadzieścia na ten moment. Proszę Państwa, robimy wszystko, aby kontrakty z Rzeszowem były zrealizowane wcześniej, aby móc tym samym uzyskać wcześniejszą zapłatę z programu operacyjnego, co poprawi płynność finansową zakładu. To samo w przypadku Lublina, to samo w przypadku innych kontrahentów, którzy dalej są Autosanem i jego produktami zainteresowani. Proszę Państwa, prowadzone są przez Autosan rozmowy z wieloma kontrahentami krajowymi i zagranicznymi. Jest porozumienie spisane na produkcję związaną z produkcją obronną z Ministerstwa Obrony Narodowej. Śledzą to wszystko pracownicy zakładu, jeżdżą wszędzie tam, gdzie można zdobywać potencjalne rynki. Rosja, Kaliningrad i inne kraje, łącznie z Włochami, gdzie docelowo możemy tą produkcję wdrażać. Oczywiście ktoś z Państwa mógłby powiedzieć, no jak to Pan chyba gazet nie czyta. Nie wie Pan, że gdzieś tam dach falował, że kilka autobusów yy, dziennie pojawia się na serwisie Autosanu, yy, w Autosanie, Sanockiej Komunikacji Miejskiej, z Rzeszowskiej, z innych miast i tak dalej, i tak dalej. Tak, no, Autosan ma tego świadomość. Stała ekipa remontowa, serwisowa y, funkcjonuje w Lublinie. To samo jest y, gotowość w innych miastach. Ale proszę Państwa, to jest konsekwencja wprowadzania nowych produktów na rynek. Szkoda, że artykuł w Nowinach nie zawarł jednej informacji, o której ja tutaj powiem Państwu. Mercedesy, które jedno z miast polskich, niedalekie, znane Państwu dokładnie, zostały zakupione. Też były sytuacje takie, kiedy cztery dziennie nie wyjeżdżało na trasę. Ale zauważa dziennikarz czy dziennikarze, że to dotyczy, dotyczy tylko autobusów marki Autosan. Sun City, dziesiątka. I szkoda, że tak jest. To jest choroba, to jest choroba konkurencji. I Sanok ponosi, Autosan ponosi też konsekwencje tego szalbierczego, bardzo yy, nazwijmy to, negatywnego oddziaływania konkurencji. To nie jest odpowiedź na pańskie pytanie, pański niepokój, panie Andrzeju, ale tymi ruchami, które ja we współpracy i W porozumieniu z Autosanem małymi kroczkami chcemy robić, to po prostu ratowanie Autosanu za wszelką cenę. Od razu mówię, za wszelką cenę. Bo to dalej kilkaset osób, bo to dalej perspektywa trwania na rynku, bo to dalej szansa podtrzymania nie tylko tradycji, wielkimi epitetami nie będę tutaj się posługiwał, tylko będę mówił o tym, że to zakład, to ludzie. I odpowiem wreszcie sam sobie i skarbnikowi na moje własne niepokoje dotyczące mojej osoby, a mianowicie nieegzekwowania yy, podatku. Wystąpiliśmy do sądu z panem skarbnikiem o tak zwane wprowadzenie hipoteki jako potencjalne zabezpieczenie w przypadku negatywnych scenariuszy, które sobie Państwo możecie sami rysować w stosunku do Autosanu. To będzie rodzaj mojej samoobrony, mojej jako Wojciech Blecharczyk i mojej jako gospodarza miasta.
Mojej też.
I mówię tutaj o budżecie miasta w potencjalnym rozliczeniu. No hipoteki, mówimy o tym dokładnie także. No. Proszę Państwa, chcemy zrobić wszystko, panie, panie Andrzeju, żeby to wszystko ratować, co jest jeszcze do uratowania. Mówię to odpowiedzialnie, mówię to szczerze. Autosan był jednym z inicjatorów uruchomienia w Sanoku klastra. Klaster, który chcemy uruchomić, będzie w pierwszym etapie swojego działania dotyczył galwanizerni, a wszystkie zakłady zawarte, yy, będące podmiotami w obrębie tego klastra będą miały możliwość bezkosztowego, a w zasadzie symboliczną opłatę korzystania z galwanizerii jako jeden z głównych takich, nazwijmy, kierunków napędowych klastra. I to Autosan był tego świadom. Źle się stało pewnie, drodzy Państwo, że yy, nie mnie tutaj oceniać to, co było yy, w latach dziewięćdziesiątych, że popełniona została pomyłka i, i wręcz niegospodarność yy, na początku, kiedy to dopuszczono do funkcjonowania na polskim rynku montowni innych krajów, a dzisiaj najgorszą chorobą tego kraju z punktu widzenia motoryzacji jest, wiecie Państwo co? Producentom autobusów w Polsce narzuca się wprowadzanie linii technologicznych i, i silników Euro pięć, a nawet Euro sześć. I to trzeba egzekwować od producentów i to jest egzekwowane, bo nie będzie homologacji dopuszczenia nowego produktu. Ale wiecie Państwo, co jest chorobą? Chorobą jest to, że prywatni przedsiębiorcy ściągają kilkuletnie autobusy czy kilkunastoletnie autobusy z Euro jeden, Euro dwa. I one jeżdżą po kraju. Więc jaka to jest konsekwencja rządu? Jakie to jest, jaka to jest konsekwencja? I, i, a więc po prostu Nienormalna sytuacja, tego nie ma na Słowacji, tego nie ma w Czechach, tego nie ma na Węgrzech. Tam jak jest jeden system dopuszczenia na rynku i homologacji, czy to dotyczy samochodów osobowych, czy autobusów, to jest egzekwowane i nie można ściągać autobusów, samochodów na przykład, czy autobusów powyżej lat czterech.
Rupieci.
A u nas średnie, średni wiek autobusów sprowadzanych z zagranicy wynosi lat osiem, czyli euro dwa. Czyli euro dwa. Proszę Państwa, i takich, i takich problemów, z którym boryka się Autosan, jest mnóstwo. Na koniec tylko powiem, że y, obecny tutaj u mnie, y, na swoją własną prośbę zresztą, prezes, pan właściciel Sobiesław Zasada, y, który był u mnie, y, rozmawialiśmy na temat ewentualnych zmian właścicielskich, y, możliwości poszukiwania, odsprzedaży pakietu akcji, większy, nie akcji, tylko pakietu większościowego. Nie, prowadzone są rozmowy, nie ukrywam, prowadzone są rozmowy łącznie z sanockimi przedsiębiorcami. Nie jest wykluczone, że któryś z nich przystąpi w którymś momencie, ale to za szybko o czymkolwiek mówić. My robimy to, co z punktu widzenia moralnego i odpowiedzialności gospodarza miasta, członków tutaj, moich współpracowników, to, co jest możliwe, będziemy robić. I pozwólcie Państwo, że nic nie będę więcej mówił, bo są to sprawy związane już z takimi no, bardzo wewnętrznymi sprawami. Nie będę się tutaj odnosił do tego, że mają płacone pracownicy yy, po pół pensji, yy, z dwumiesięcznym czy trzymiesięcznym nawet spóźnieniem, bo to, nie powiem, nie jest nasza sprawa. Ale to są, to jest dowód tego, jaka jest trudna sytuacja. I to jest dowód tego, że to jest dobry kierunek z naszej strony, że trzeba robić wszystko, żeby temu zakładowi pomóc. A ten krok dla bezpieczeństwa naszego i budżetu miasta i mojego, czyli zabezpieczenie hipoteczne, no zrobiliśmy z elementarnego naszego bezpieczeństwa po prostu.
T V Podkarpacie kropka P L.